Sternicy są tam. Willkommen!
Nasz kapitan nam pozwolił.
Znajdujemy się w pięknym porcie, który nazywa się Wierzba. Witam dziewczyny serdecznie, wszystkich załogantów. Wszyscy już przypłynęli. No i widzę, dziewczyny tutaj szczęśliwie znalazły kwiatuszek. A co to konkretnie jest? Kasiu, Gabrysiu, powiedzcie. Czterolistna koniczynka. Czyli co? Można uznać, że ten rejs jest szczęśliwy.
Tak.
I tego się trzymajmy, więc życzę Wam wszystkim udanego i szczęśliwego rejsu.
No i Łukasz off.
<laughs> Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy właśnie w drodze do Popielna, wspaniałej miejscowości na Mazurach. Tutaj też można spotkać wiele okazów przyrodniczych. No i wspaniałe dzikie konie oraz bardzo dobrą kuchnię lokalną, w której zjecie bardzo dobrą rybkę. A teraz zejdziemy sobie na bok, bo jedzie autko. I poczekamy na grupę, powiemy: uwaga auto! Na tą stronę, na tą, na tą, Kajej, Gabrysia, tutaj, tu, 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 na tą stronę.
Dziękuję. Kiedy już zadbałem o grupę, bezpieczeństwo grupy, ponieważ tutaj bardzo mało aut jeździ, tylko lokalsi mieszkają, jeżdżą. Jest to taki półwysep czy wysepka. Udajemy się teraz całą ekipą na smaczny posiłek. Dzisiejszy czwarty dzień rejsowy można powiedzieć, że jest bardzo udany.
Panie Łukaszu, pan powinien zostać blogerem.
Tak, dziękuję bardzo. Właśnie awansowałem. <laughs> Subskrybujcie, lajkujcie. Bardzo prosty przelot dzisiaj z Krzyży przez port pod Dębem, Guzianka, koło Rucianego Nida i lądujemy pod Wierzbą. A zatem to tyle, co chciałbym Wam powiedzieć. Do zobaczenia wkrótce.
Ale nie wiem, gdzie.
No właśnie, jak tam po obiadku?
A dobrze, dobrze.
Bardzo dobre placuszki.
A, ale jakoś ktoś rybkę może jadł?
Nie.
Nie. No, tutejsze mazurskie placuszki. <laughs> Gdzie jesteście, panowie?
My jesteśmy w drodze na łódkę.
A w miejscowości Popielno.
Popielno.
Popielno, bardzo dobrze. Oto pozostała część załogi właśnie ciągnie się z obiadu. <laughs> No dobra.
Tak, koledzy polchę mają.
<laughs> No dobra, wracamy do portu.
Nie ma 15 centymetrów.
No i
Paweł, to twoja wędka tutaj?
Tak.
Dobrze. To uważaj na nią, żeby ci nikt nie strącił, dobra?
Zwykła zielona ryba. Mogę zapowiedzieć swoją nową fryzurę.
Bardzo proszę.
Siema moi widzowie. Będę zmieniać fryzurę już za niedługo.
Na łyso.
Nie, na locki będę zmieniać.
<laughs> Na locki. A no chyba rozumiem, że zapomniałem.
Mateusz na łyso.
Zostawiła kolce tu.
O, jest, rybki, rybki. I to wszystko, słuchajcie, złowił Paweł.
Nie.
Nie, to panowie.
Ja wiem, żartuję, żartuję. Ale tak mogłoby być.
Gdyby tylko chcieli odsprzedać jedną gumę.
Zastanawiam się, czy ktoś ją weźmie, coś z nią zrobi.
Nie no, wypuśćmy ją.
Jedzenie.
Nie, to ja już wiem.
Słuchajcie, nie no, trzeba wypuścić.
Idę tam do Popielna z własną rybą, wywalam na blat i proszę tą panią Teresę, żeby mi zrobiła ją, nie? Szedłem z własną rybą, że jest taniej, nie?
To czekaj. Leszek!
Pięknie.
Chodź na rybę.
Chodź, chodź, chodźcie, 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 bo jest temat.
Jest temat. Jest temat do...
Super.
Chodźcie, chodźcie.
Jest do zrobienia.
Nie, nie, chodźcie, chodźcie, bo tu jest, zobaczycie, jaką malutką rybkę Marek złowił.
Ci wiaderko mnie zmyliło, Marek. Wiesz?
Ale to nie ja.
Chodź.
Zrób coś z tym.
Karybię.
Co z tym bydlakiem zrobić?
Taka akwariowa.
Ty, a tamci, słuchaj, w ciągu 10 minut takie cztery okonie.
Na patyk i pieczenie.
Maciek, wyrzuć tą pokrywkę, bo to możesz się skaleczyć.
Bierzesz?
Nie do wody!
Ja
Do kosza.
Ja chcę wziąć na kolację.
biorę, ja biorę. Ja.
Nie, słuchajcie, trzeba wypuścić ją.
Ale to nie, bo jak...
Wypuścić. Sportowo łowimy.
Ale co będziecie tą rybę po pomoście ciągać?
My tylko sportowo.
Proszę pana, do Łoja!
Słuchajcie,
Patrz, jak krzyczy rybka. Wypuść mnie, nie?
Dadzą ją do wody.
A spełnię twoje trzy życzenia.
Albo ktoś ją...
Z PRL-u, nie?
Nie, to jest jakiś, wiesz co, i to jest...
No, no. Michał, co się stało? Michał nie trafił w pomost.
Anielkę, proszę nie Anielkę.
Co tam dziewczyny, jak tam rejs? Jak tam rejs?
Dobrze.
Wszystko dobrze? Dobra. <laughs> No i co? I pan Jurek dał radę.
Proszę pana, ciasteczko.
<laughs>